So firstly, a Polish Cup in Dąbrowa Górnicza. Uh, let's say still new city in Polish basketball because the second season the top division. Uh, what do you think about this whole initiative? I think it's an exciting thing for Dąbrowa Górnicza. Uh, I think it's fantastic that the city and the, and the team uh, have provided the, the you know opportunity for the fans to see all the great players in one place. Uh, it'll be really exciting. Uh, we've got some great teams coming in. Really good matchups in the draw. Uh, I to jest to, co musisz zrobić, żeby budować kulturę basketballową. So Więc jestem bardzo really blisko zobaczyć to. Jestem szczęśliwy że to. I zobaczyć, wszyscy są bardzo dobre i hospitable. I naprawdę mam do czynienia z bardzo dobrem polskim w dobrowo Gornicze. To ekscytujące wydarzenie. Trener twierdzi, że świetny ruch ze strony miasta, klubu, że kibice będą mogli oglądać na co dzień takie drużyny. Zapowiadają się naprawdę emocjonujące spotkania. Dlatego trener jest przekonany, że właśnie o to Chodzi o budowanie koszykarskiej kultury i będzie tutaj się sporo działało. Uh, what do you think about the result of the draw? Do you have some uh, more, uh, the, the more interesting pair, for example? In my position, I'm really happy that. Eight teams will be in one place uh, to get a chance to network with the players and the coaches and watch all the good games here. Um, so, I think that's the, the great thing is to see the competition, see the games. I think there's plenty of exciting matchups. You know, the hometown team has gone up to, you know, swoops can one, uh, and that's a, that's a great matchup. Uh, we'll see what happens here in, in the cup. But so, there's a lot of things to look forward to. Uh, for me, um, I'm just really happy that there'll be eight good teams with many players to watch and coaches to see in one place. Oczywiście, trener jako selekcjoner reprezentacji polskiej nie ma tutaj swoich faworytów. Dla niego liczy się przede wszystkim to, że czekają nas takie ciekawe mecze, że osiem świetnych drużyn będzie w jednym miejscu. No i oczywiście MKS, mecz z Energią Czarnymi. Trener wspomniał spotkanie wyjazdowe ostatnio wygrane przez Dąbrowian. Ciekawe, co wydarzy się teraz. Dziękuję